Włączono maskowanie.
Alcatraz, wiesz, co robić! Powstrzymaj ich!
Włączono maskowanie. Włączono maskowanie. Włączono maskowanie. Włączono maskowanie. Włączono maskowanie.
Dobra, Alcatraz, wycofaj się! Wracaj do bramy!
Ruszamy, ludzie! Składamy się! Już! Już! Proszę, ser!
Nic tu nie ma.
Uciekamy stąd!
Brak celu.
Drogę!
Zabierz ich na pokład! Ruszaj się!
Cyklop 4 schodzi do lądowania.
Cyklop 4!
Ilu tam jeszcze macie?
Jesteście ostatni! Będzie ciasno, ale tym razem weźmiemy wszystkich!
Przyjąłem.
Jezu!
Co do diabła?
Cyklop 4! Możesz lądować? Jesteśmy gotowi do ewakuacji!
Pułkowniku Barclay, naprawdę muszę to odradzić.
A ty to kto?
Jack Hargrave, pułkowniku, naprawdę nie ma
To kanał wojskowy!
czasu na powitania. Widzicie tutaj broń biologiczną masowego rażenia o nieprawdopodobnej sile. Jeśli Alcatraz nie wykona moich poleceń co do joty, za półtorej minuty będzie pan martwy wraz ze swymi ludźmi.
Cyklop 4, zaczekaj! Wróć na pułap operacyjny!
Przyjąłem.
Dziękuję, pułkowniku. A teraz Alcatraz. Iglica jest przygotowana do rozsiewu zarodników, ale można załatwić jej systemy. Będziesz musiał się po niej wspiąć, tak jak po tej w roju. Zaraz wyrzuci zarodnik. Oceniam czas na 20 sekund. Musisz natychmiast dokończyć sekwencję. W porządku. Zaczekajcie chwilę, synu. Jeśli zbudowaliśmy ten kombinezon tak dobrze, jak się nam wydaje...
Cyklop 4, ląduj i weź nas na pokład!
Tak jest. Schodzimy.
Iglica, Alcatraz. Pilnuj iglicy. Doskonale.
Tam jest! Mocni blok! Co ty tu do cholery jeszcze robisz? Miałeś się ewakuować!
Myślisz, że nie próbowaliśmy? Przecież ci mówiłem. Zalali nas i wyjebali cały pociąg z torów. Nie dojechaliśmy nawet do Harlemu. Słuchaj mnie wreszcie. Musimy się dostać do pryzmatu. To nasza jedyna nadzieja. Jeżeli istnieją jakieś odpowiedzi, to Hargrave będzie je miał. Alcatraz musi tam ruszyć, a potem musisz go bezpiecznie stamtąd wydostać.